Bo przypierdoliłem i się szklanka wyjebała! Jak to się zaraz kurwa powyłącza, to rozpierdalam ten komputer kurwa w max. Yo, siemano, Kooziol. Myśleliście, że mnie już nie będzie? Myśleliście, że nie wrócę? To się kurwa zdziwiliście. To w jakim stylu wracam? Właśnie kończy mi się pobierać aktualizacja dla Apex Legends. Troszeczkę mi internet przyspieszyło, dziwo. Zobaczymy na jak długo, bo kurwa nie będę mówił nic o internecie, dobra? Bo to nie ma sensu pierdolić o tym samym. Już wszędzie się pytaliście. Na Steamie, na Instagramie, wszędzie. Kiedy film? Na co ja mam odpowiedzieć? Ja nie chcę z mordy szmaty już robić. Stwierdziłem, będzie to będzie. Słuchajcie, co ja robiłem przez te dwa tygodnie? Coś tam nagrywałem, coś grałem, trochę cashu zarabiałem, wiecie, takie kurwa pierdoły. Ale wszystko pousuwałem. Znaczy chujowe filmy po prostu robiłem, czyli jak zwykle, z tym, że, no nie wiem, coś mi w nich nie pasowało. To, to drugi tydzień był jakiś zjebany. Totalnie nie miałem moodu na nagrywanie. Co, no już nagrałem, gdzieś tam z kapim, zmontowałem, to wyjebałem, bo nie podobało mi się to. Nie wiem, jakoś chujowo się czułem po prostu przez ostatni tydzień. Grałem trochę w Dota, ale nawet mi się w Dota nie chciało grać, nie chciało mi się w nic grać, dalej mi się nie chce. Nie wiem, czy to kurwa od temperatury, czy, czy co jest grane. W Dotę grałem, ale to tak totalnie na wyjebaniu. Nawet, nawet nie wyzywałem się w tej Docie, słuchajcie. Nawet się nie wyzywałem, co... Ja wiem, że może wielu z was zaskoczyć. Co ty, Kooziol, nie wyzywałeś się? No nie. Grałem, grałem, w pewnym momencie się wkurwiłem, bo tam przez na dwanaście gier przegrałem dziesięć, gdzie nic nie mówiłem, po prostu grałem swoje, no happens, nie? Kurwa, nie jestem chyba zbyt dobrym graczem. Strzeliłem w klawiaturę, N mi się rozjebało. Znaczy działa, bo tam tego Switcha pokrzywiłem trochę, ale czasami już nie łapię. Słuchajcie, tak naprawdę wróciłem na YouTube tylko po to, żeby zarobić na nowe Astro. Muszę zarobić tysiąc trzysta złotych, słuchajcie, to nie są małe pieniądze. Są ogromne, kurwa, pieniądze. Nawet nie wiem, czy ktoś jeszcze czeka na te filmy. Wiecie, to też nie jest tak, że nie szanuję, kurwa, widzów, tylko, no nie wiem, no nie, nie chciało mi się, nie byłem w humorze, stwierdziłem, że nie wrzucam. Nie chcę gówna wrzucać, też żebyście się dobrze bawili na tych filmach i tyle. Ta gra jest rozjebana, okej? Patrzcie, patrzcie mi, czy ja mam PlayStation Plus? Miły gest z ich strony. Congrats, because you are a PlayStation Plus subscriber. Zacząć grindować na YouTubie, bo wiecie, ucieka mi moja szansa przez palce. Ja pierdolę, magazynek, kurwa, mi się... Magazynek mi się kurwa włączył, chciałem na... Nie wiem po co ten kwadrat nacisnąłem, nevermind. Dostał cztery pięć. No gdzie jest tam ten kurwa typ? On tarczę będzie szukał! Dobra, nic nie trafiam, jestem gównem, dobra, pomógł mi. No kurwa, tam jest hostel! Nie wiem, nie ogarniam, co tu się kurwa dzieje. Jeszcze jakaś nutka lagów to jest wyczuwalna. O, zanim, <laughs> skąd on się tam kurwa wziął? Typ tu jest i przed tobą, ty mnie nie podnoś, ty się nakurwiaj! Strzelaj się, no! No, no. Po co? Po co to było w ogóle? Dobra. Nie było tej gry, to była moja pierwsza gra, ale czekuj, już, już się zaczyna grubo. Chuj nie pies, tej szklanki to jest gorące! Czeku, szklanka dwadzieścia minut stoi, już do kibla możesz to wylać, jest tak gorąco. Zimniutka oaza, człowieku. Palcami trzeba strzelić i napierdalamy się. Na przykład taką wiadomość dostałem, to chyba od widza jakiegoś, kurwa. Co jest, kurwa? Ja pierdolę, co ja odpierdalam.
Ile tej tarczy! Dobij go, dobij! No i się z nim napierda... On go rewivuje, chłopie, ten typ był na hita, kurwa. No i zginie teraz. Nie wiem czemu ten Igo, Ignoi pojebany nie dał do wiwatu temu Gibraltarowi. No dlaczego on to zrobił? Dlaczego, kurwa? On jest taki głupi. Dobra, ja nie umiem w to grać, powinienem mordę zamknąć. Tak, kurwa, se możecie pomyśleć. Ale ludzie, no przecież ten typ, kurwa, czy go głową nie ruszył w ogóle. No, no on po mnie nie idzie. On po mnie nie idzie, kurwa! Jebana gra! Patrz, on, on ucieka, dobra. Szmaciarzu, graj se sam. Sławki se jeszcze odłączyłem, rozłączyło mi, kurwa, nagrywanie. Idź w pizdu. Pozostawię to bez komentarza, kurwa. Zaraz nie będzie, kurwa, tego nagrywania, bo wypierdolę tym padem, kurwa, w drzwi. Spoko, spoko. Ja pierdolę, asist. Kurwa, skrzynki jebane. Elo. Kooziol is back in this bitch! Ja pierdolę! Nie musisz dobrze strzelać, wystarczy, że jesteś takim geniuszem jak ja i rozpierdalasz czeku wszystkie składy. Major nie ma z kim już robić lightów. Ostatnio co? Major najebany był na lighcie. E, Kononowicz, stary jebany konfident, knur pierdolony. Ja go tak nazwę, ja Kononowicza nie lubię, ja Kononowicza nie szanuję. Doniósł kurwa na Majora, bo to jest kurwa jasne, że to on się rozpierdolił na policji, wtedy jak policja przyjechała na lajcie, bo on wyszedł po... Dobra, czekajcie, zajmę się kurwa zawodnikami. A, <laughs> Elite Access Granted, co kurwa? Co to jest za gówno? Ogólnie dzieje się źle na szkolnej. Paweł z Warszawy po raz chyba czterdziesty już wycofuje się ze szkolnej. Major chce się wynieść po raz tysiąc dwieście dziewięćdziesiąty czwarty, ale Konon mu już nie pozwala. Wcześniej chciał, ale teraz mu już nie pozwala się wynieść, chce go kurwa wysłać do szpitala. Jedyna osoba, którą powinien wysłać do szpitala, to Kononowicz. I Major to jest Major. To jest Major, to jest Major. On tam wącha, jasne. Ale uważam, że bardziej szkodliwy jest kurwa Kononowicz. Ja współczuję Kargulowi, jego sąsiadowi. Tragedia, co on tam odpierdala. Ej, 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 my bad. Czemu Swiss nie podjeżdża? Jo! Dobra, idziemy <laughs> sprawdzić to Apex Elite. O pierdolę. No co jest kurwa z tą grą? Idę zagrać normalny tryb, może zadziała. Hmm. Kurwa! Wylądował jebany śmieć kurwa na balkonie! Zobaczmy Daniela. On też był w tym elit kurwa gronie. To niezła elita. Co ty na rowerze kurwa jedziesz? No oni obaj, nie? Jeden szumi, drugi kurwa sapie. Ja na tym kanale ogólnie raczej nie będę wrzucał dobrych meczy. Bo dobre mecze co możecie zobaczyć u Shrouda kurwa, czy jakiegoś jednego świra. A tutaj to najgorszy sort. No zajebali go, ten tam w ogóle poszedł.
Puta madre.
Puta madre, twoja stara jest puta ma...
Ulala, ulala, z tego hemlocka to nie bardzo, nie, nie, nie. Wypierdalaj. W tej grze trzeba jak najwięcej chodzić po dachach, to wam mówię. I walić gości z high granda, oni się nie skapną, patrz. No daj mu do wiwatu, kurwa! Damn, I'm good, kurwa, ty tu nic nie zrobiłeś, bolcu. Ja się naprawdę powstrzymuję, żeby nie rozpierdolić, kurwa, człowieku czegoś w tej chacie. Naprawdę ja się powstrzymuję. Napierdala mnie łeb, jest trzydzieści, kurwa, pięć stopni na dworze i człowieku mam lagi, nie? Idealnie. Ra, minus piętnaście F P S-ów, jedziemy z tym gównem, let's get it, broski, amigos, gang, dziwko. Wyjebało, kurwa. Gdzie jest ta dziwka? No dwóch tu, kurwa, jest! Masz to, szefie! Psa, chuja do dupy, kurwa. Nie, no to spali się zaraz ta kurwa konsola. Powiedz mi, że tu jest typ. Powiedz mi, że on ma coś więcej niż Mozambik. Chuj raszuje, gdzie... Kurwa, wylałem wodę. Ja pierdolę, wylałem wodę na PlayStation. Bo przypierdoliłem i się szklanka wyjebała! Wierzę w to, kurwa! Jestem jebanym debilem! To widać. Nie wiem, czy to widać. Widzicie? Leje się, kurwa, z PlayStation. Kurwa mać! Nie wierzę, kurwa! Jakby była cała, kurwa, szklanka. Czego to było tyle, kurwa. Chuj, wszystko pod PlayStation się wlało. Ja pierdolę! Klawa też się trochę zalała. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Powrót, kurwa, z pompą, co? Niezły powrót, kurwa. Konsolę zalałem, kurwa, wodą. Nie, raczej nic się nie stało, no co wam powiem. No jak się zjebie, no to trudno, kurwa. Trudno, no ja pierdolę, no bez przesady, kurwa, trudno! Co, kurwa, trudno! Nie wiem, kolej, kiedy kolejny film, nie wiem, dajcie mi się trochę ogarnąć. Być może film, nie wiem, będzie pojutrze, może jutro, no nie wiem, mówię, nie obiecuję. Sorry, że tak w chuja walę, no, no co wam powiem, no jak nie czuję się na siłach, że tak powiem, żeby coś nagrać, po prostu nie będę nagrywał. Tyle, dzięki za oglądanie, Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin', let's get it, broski, człowieku, gang shit. Żegnam.
I would very much like to see. Show me the student able to take down Ichiro Mariya.